To mój syn, Elmer. Już jako dziecko nawiązał silną więź ze światem roślin i drzew. Po wypadku samochodowym, w którym uczestniczył, przestał odczuwać emocje. Brzmi strasznie, ale czasami to ogromna zaleta. Chcę, żeby ten problem zniknął. Kolejna? Za wcześnie. To najlepsza oferta. Cześć. Może obejrzymy razem deszcz meteo? Świetnie się z Tobą bawiłam. Przecież Ty nic nie czujesz. Chyba czuję. To moja ostatnia prośba. Dlaczego mi to robisz? Musimy ich dorwać. Odwołaj to zlecenie. Twoje krajobrazy są niezwykłe. Mam swoje sekrety.